No, to zadanko takie. No to najpierw A, czyli A trzeba zrobić co? Pierwsza pochodna. Pierwsza pochodna tego to będzie tak. Stawiamy sobie, że lnx jest naszym bloczkiem, to jest jakby pochodna bloczku do drugiej i to jest nasz lnx. Czyli to musi być dwa bloczki do potęgi pierwszej, ale jeszcze razy pochodna naszego bloczka, czyli pochodna lnx, czyli to będzie tak jakby 2 lnx i razy 1 przez x jeszcze, czyli to będzie 2 lnx na x, nie? To jest nasza pochodna. No i teraz tak, dziedzina tej funkcji to jest ważne. Dziedzina tego, jak jest logarytm, no to x nie może być mniejszy albo równy 0, czyli dziedzina to są liczby od 0 do nieskończoności. I co dalej? Jeżeli są to liczby od 0 do nieskończoności, to ten x na dole w tym ułamku tej pochodnej nie zmieni nam absolutnie nic, jeżeli chodzi o znak, no bo zawsze będzie dodatni. Czyli tylko góra będzie decydowała o tym, czy to jest ta pochodna jest mniejsza czy większa od zera, nie? Czyli tak na dobrą sprawę wystarczy, że 2lnx jest większe od zera i tutaj funkcja już będzie rosła, nie? I to już jest wystarczający warunek. Czyli tak naprawdę lnx jest większe od zera. Czyli no tak, e do zerowej to jest 1, nie? Czyli tak naprawdę na dobrą sprawę, żeby to było większe od zera, no to nasz x musi być większy od jedynki po prostu, no nie? Czyli w przypadku, kiedy x jest większy od 1, nasza funkcja będzie rosła, nie? Czyli funkcja sobie rośnie dla x'ów należących od jedynki do infinity, a w przeciwnym wypadku dla x'ów mniejszych niż 1, to ona będzie malała, no nie? Czyli dla x'ów mniejszych niż 1 ta funkcja maleje, tylko że x są ograniczone z dołu o dziedzinę, czyli maleje dla x'ów od 0 do jedynki tak naprawdę, nie? No i co? Trzeba by sobie machnąć karykaturę tego wykresu jakąś tam, żeby sobie zorientować się w ogóle. To tutaj dajmy sobie, tu będzie początek w zerze, tak? Tutaj dajmy sobie jedynkę, a tu sobie dajemy plus nieskończoność. No i co? Najpierw co się dzieje? Najpierw maleje, nie? Czyli musi zaczynać się gdzieś tutaj. I na jedynce maleje i od jedynki zaczyna rosnąć, czyli to będzie wykres mniej więcej taki. No i widzimy, że tutaj jest minimum. Nie pytali nas o to, ale już <laughs> to inwencja moja. Czyli minimum lokalne, min loc jest w punkcie i teraz tak, x ma jedynkę, a jak podstawimy sobie do funkcji za x jedynkę, to będziemy mieli logarytm naturalny z jedynki, czyli 0 do drugiej, czyli 0, czyli w tym punkcie ma minimum, no nie? Podstawiamy sobie zawsze te x do wzoru funkcji, czyli tutaj.
No i w tym przedziale jest rosnąca i jest fajnie. Aha, co ja pierdolę. Rosnąca jest, odpowiedź na A jest tutaj. No, to żeby było jasne. Dobra, i teraz tak. Nie ma tutaj maksimum lokalnego, bo byłoby to jakby 0, ale 0 nie należy do dziedziny. Więc w tym miejscu ciężko mówić o maksimum, bo tu jest taka sytuacja zamknięta, że to będzie dążyło do zera, ale nie będzie go osiągało, chuje muje. Nie ma tutaj maksimum, nie? Mimo że to wygląda, jakby to było maksimum, ale to nie jest maksimum. No to co? Podpunkt B. Pochodną se skorzystamy z pochodnej, że już ją mamy, czyli pochodna to było to f od x równa się znaczy no pochodna kurwa to było 2 ln x przez x, nie? Jakoś tak. No i teraz co? Wklęsła, wypukła w górę. Wklęsła jest wtedy, kiedy druga pochodna jest mniejsza od zera. Ale zrobimy i tak całość. No to co, drugą pochodną trzeba pierdolnąć, czyli to jest tak, wzór na dzielenie tych pochodnych, nie przejmuj się, że ja tu czasami z x-em, czasami bez, bo to nie ma znaczenia. No to co? Najpierw jest tak, pochodna góry, czyli to jest 2 razy 1 przez x i razy dół, czyli razy x, odjąć pochodna dołu, czyli 1, razy góra niezmieniona, czyli razy 2 ln x. Tak to działa, nie? Czyli najpierw jest pochodna góry razy dół, odjąć pochodna dołu razy góra. I przez dół do kwadratu. I to będzie jakieś 2 odjąć 2 ln x, dobra, przez x kwadrat. No i co, znowu nam nie będzie dyktować nic x kwadrat, który jest na dole, czyli na dobrą sprawę tylko wystarczy, że 2 minus 2 ln x, jak będą mniejsze od zera, to tam będzie wklęsło. No to co? 2 musi być mniejsze niż 2 ln x, czyli 1 musi być mniejsze niż ln x, czyli... Dobrze, dobrze, czyli ln x musi być większe niż 1, czyli tak na dobrą sprawę znowu x musi być większy od zera, nie? Co ja pierdolę? Dobrze mówię? Źle mówię, kurwa, <laughs> przepraszam. <laughs> X musi być większy od e. E do potęgi pierwszej daje nam x, no nie? I wszystkie większe x niż e do potęgi pierwszej to muszą tutaj wjechać, nie? Czyli x musi być większy niż jakby e do potęgi pierwszej, czyli x musi być większy od e. Czyli nasza funkcja jest wklęsła, jak x jest większy od e, czyli tutaj jest wklęsła. Jeżeli chodzi o wypukłość, no to w przeciwnym wypadku, nie? Czyli musimy sobie zrobić inny warunek, czyli teraz będzie 2 minus 2 ln x jest większe od zera. Wszystko się zrobi analogicznie. No i będzie, że po prostu x musi być mniejszy od e, no ale musi być większy od zera, nie? Czyli wklęsła by była w tym, ale wypukła byłaby w przedziale x należy od 0 do e, nie? Tu byłaby wypukła. Wypukła napisałem, jebać, to wypukła miało być, no. Wypukła. No i x większy od e to jest wklęsła, czyli od e do nieskończoności, nie? No i punkt przegięcia to jest po prostu to e.
I tyle. I chyba nie ma tutaj więcej co dodać. No, to dzięki za uwagę i ten tam wesołych świąt czy coś, nie?
Jedzie dzielnicowy, chuj mu w dupę, ma łysą banię, jebałem na niego gołe z dupy sranie, mam wyjebane, wpadł do pączka, przychodzę 10 rano, pytam się, idziemy do szkoły? Nie, bo mnie zatrzymano, mam wyjebane, dzielnicowy mówi, pokaż podeszwę buta, ja mu pokazuję zamiast podeszwy gołego fiuta.